Nazywam się Tomasz Krajewski i jestem dyrektorem klas mundurowych Oddziałów Przygotowania Wojskowego imienia sierżanta Michaela Ollisa. Zapraszam do wstąpienia do naszych elitarnych szkół w Bydgoszczy, w Warszawie, Łodzi i Toruniu. Jeśli chcesz przygotować się do przyszłej kariery w służbach mundurowych, nasze szkoły to najlepszy wybór. Obóz integracyjny dla klas pierwszych, Bory Tucholskie. W trakcie nauki nasi kadeci biorą udział w obowiązkowych obozach szkoleniowych, zdobywając bezcenne doświadczenie i punkty rekrutacyjne. Obóz spadochronowy. Szkolenie w zakresie skoków spadochronowych. Obóz poligonowy. Czerwony Bór. Taktyka wojskowa i ćwiczenia bojowe. Międzynarodowa współpraca wojskowa z the U S Army i Wojskiem Francuskim. Regularne uczestnictwo w zajęciach z samoobrony i judo dwa razy w tygodniu. Obóz zimowy Zakopane. Intensywne szkolenie w terenie górskim. Udział w uroczystościach państwowych i wojskowych. Aktywny udział w akcjach wolontariackich. Pomoc osobom w kryzysie bezdomności. Poza podstawowym programem oferujemy liczne zajęcia dodatkowe pozwalające na rozwój umiejętności wojskowych i ratowniczych. Obóz narciarski, Austria. Nauka jazdy na nartach w trudnych warunkach. Obóz Navy. Zdobycie patentu żeglarskiego i motorowodnego. Szkolenia medyczne K P P. Kwalifikowana pierwsza pomoc. Szkolenia taktyczne. Grupa taktyczna nosi nazwę Joint Junior Task Force i zajmuje się szkoleniem obejmujących działania C Q B, zieloną taktykę, S E R E, T C trzy. Dołącz do elitarnej klasy mundurowej Oddziału Przygotowania Wojskowego imienia sierżanta Michaela Ollisa.